Stephen King potrafi tworzyć złożone, ale łatwe do zrozumienia postacie, z którymi łatwo się utożsamić. Widzowie śledzą ich historię, kibicują im w momentach triumfu, a prawdziwy strach budzi myśl o złu, które może je spotkać. Ale tak samo jak King jest mistrzem w tworzeniu postaci, tak samo dobrze radzi sobie w niszczeniu ich życia w najbardziej brutalny sposób. Chociaż żadna z jego postaci nie wychodzi z piekła, które na nią spada, bez szwanku, niektóre z nich cierpią bardziej niż inne. Przygotujcie się na te najbardziej druzgocące momenty z ekranizacji dzieł mistrza horroru. Zanim przejdę do tych wstrząsających scen, nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi materiałami. Chciałem tylko zaznaczyć, że jeśli coś w moim głosie nie będzie wam się zgadzało, to macie rację. Testuję klonowanie głosu za pomocą programu i w tym filmie chcę je zastosować po raz pierwszy. Nie rozważam tego na stałe, ale jeśli brzmi to w miarę naturalnie, z pewnością ułatwiłoby mi proces tworzenia, który zawsze wymaga sporo czasu. Nie bez powodu Stephen King uważał, że Smętarz dla zwierzaków jest zbyt niepokojącą powieścią, by ją opublikować. Historia rodziny Creedów, która traci dwuletniego syna i desperacko próbuje go odzyskać, to jedna z najbardziej ponurych i rozdzierających serce opowieści, jakie kiedykolwiek napisano. Choć dziś motyw śmierci dziecka pojawia się w horrorach częściej, w momencie premiery Pet Sematary, King złamał jedną z niewypowiedzianych zasad gatunku – nie zabijaj dzieci. Scena rozgrywa się podczas sielankowego rodzinnego pikniku, który wprowadza widzów w fałszywe poczucie bezpieczeństwa. Creedowie cieszą się spokojnym popołudniem, ale ten spokój zostaje brutalnie zburzony, gdy Gage puszcza latawiec i zaczyna za nim biec. Widzowie wstrzymują oddech, gdy chłopiec zbliża się do drogi, a jego rodzice zdają sobie sprawę, że nie zdążą go uratować. Gage ginie potrącony przez pędzącą ciężarówkę na oczach swoich zrozpaczonych rodziców. To scena, która wciąż budzi grozę i wywołuje silne emocje. Mgła, scena końcowa. W mrożącej krew w żyłach adaptacji powieści Stephena Kinga, Mgła, w reżyserii Franka Darabonta, ostateczna decyzja protagonisty Davida Draytona to wstrząsający zwrot akcji, który pozostawia widzów w szoku i rozpaczy. W miarę rozwoju filmu gęsta tajemnicza mgła spowija małe miasteczko, przynosząc ze sobą śmiercionośne potwory. Uwięziony w supermarkecie David stopniowo staje się przywódcą, starając się chronić garstkę ocalałych, zarówno przed stworzeniami, jak i narastającym napięciem w grupie. W końcu udaje mu się uciec wraz z synem i dwójką innych ocalałych. Jednak gdy w samochodzie kończy się paliwo, David uznaje, że przeżycie jest niemożliwe. Pamiętając o obietnicy, że nie pozwoli potworom skrzywdzić syna, decyduje się na niewyobrażalny krok. Używa ostatnich kul, by zabić swoich towarzyszy, oszczędzając im brutalnej śmierci z rąk potworów. Zrozpaczony wysiada z auta, gotów stawić czoła nieuchronnemu losowi. Ale zamiast potworów we mgle pojawia się wojsko. Przybyli, by uratować ocalałych. Gdyby Dawid poczekał zaledwie dwie minuty, wszyscy w samochodzie by przeżyli.
Niewiele scen w horrorach jest tak szokujących i bolesnych jak śmierć Georgiego w To z dwa tysiące siedemnastego roku. Chłopiec wychodzi na deszczowe popołudnie, by puścić na wodę swoją papierową łódkę, podczas gdy jego starszy brat obserwuje go z domu. Georgie radośnie biegnie za nią, aż ta wpada do studzienki burzowej. Tam czeka na niego Pennywise. Z początku rozmowa wydaje się niewinna, ale szybko nabiera złowrogiego tonu. Klaun oferuje chłopcu zwrot łódki, wystarczy, że po nią sięgnie. Gdy Georgie to robi, Pennywise ujawnia swoje prawdziwe oblicze. Wysuwa rzędy ostrych zębów i brutalnie odgryza chłopcu ramię. Okaleczony i przerażony Georgie próbuje uciec, ale klaun chwyta go i wciąga do kanału. Jego krzyki rozbrzmiewają w deszczowej ciszy, po czym nagle milkną. To moment, który na długo zostaje w pamięci widzów. Śmierć chłopca w Doktorze Śnie to jeden z najbardziej wstrząsających momentów w adaptacjach Stephena Kinga. W tej scenie młody Bradley Trevor zostaje porwany przez prawdziwy węzeł, grupę psychicznych wampirów, które żywią się parą, energią produkowaną przez dzieci obdarzone nadprzyrodzoną zdolnością znaną jako blask. Przerażenie Bradley'a jest namacalne, gdy błaga o życie. Jego surowe, instynktowne poczucie bezbronności wykracza poza ekran i wdziera się do serc nawet najbardziej znieczulonych fanów horrorów. Jego rozpaczliwe wołanie o litość nabiera nowego wymiaru, gdy zdajesz sobie sprawę, że pomoc nie nadchodzi. Ostatecznie, gdy Rose dźga Bradley'a nożem, widzowie otrzymują rozdzierającą duszę scenę, która czyni jego śmierć niezapomnianym i głęboko niepokojącym momentem w filmie. Po wypadku samochodowym, w którym Paul Sheldon zostaje poważnie ranny, niezadowolony autor trafia pod opiekę swojej superfanki Annie. To, co początkowo wydaje się zbawieniem, szybko zamienia się w koszmar. Początkowo wdzięczny za pomoc, Paul wkrótce dostrzega, że obsesja Annie na punkcie jego powieści przybrała mroczny obrót. Po nieudanej próbie zmiany losu ukochanej postaci i kolejnej nieudanej ucieczce, zachowanie Annie przekształca się z pozornie troskliwego na szokująco sadystyczne. Kobieta łamie mu nogi młotem kowalskim. Błagania Paula oraz hiperwyostrzone kąty kamery potęgują świadomość, że żadna prośba nie zatrzyma Annie. Zarówno Paul, jak i widzowie wiedzą, co nadchodzi, a oczekiwanie staje się formą agonii. Nie ma opcji, by naśmiewanie się z nadprzyrodzonych zjawisk mogło przynieść coś dobrego. To lekcja, którą Mike Enslin przyswaja, gdy jego nieustępliwe dążenie do obalenia paranormalnych teorii prowadzi go do zameldowania się w pokoju tysiąc czterysta osiem w hotelu Dolphin. Podobno zginęło tam pięćdziesiąt sześć osób. Pokój torturuje ofiary psychicznie, zanim zaoferuje im możliwość szybkiego wymeldowania się w postaci pętli. Kiedy Enslin zdaje sobie sprawę, że opowieści o tym pokoju są prawdziwe, jest już za późno, by uciec. Najbardziej rozdzierający moment następuje, gdy Enslin widzi manifestację swojej zmarłej córki Katie, żywej i zdrowej, by za chwilę rozsypała się w proch w jego ramionach.
W filmowym krajobrazie, gdzie krew i flaki stały się normą, scena zdzierania skóry w grze Geralda jest mrożącym krew w żyłach przypomnieniem, że nawet psychologiczne thrillery mogą konkurować z takimi produkcjami jak Piła czy Wzgórza mają oczy. Akcja rozgrywa się w odizolowanej chacie, gdzie Jessie i jej mąż spędzają czas razem. Niestety kobieta zostaje przykuta do łóżka kajdankami, a jej mąż umiera podczas igraszek. Jessie podejmuje desperacką, makabryczną decyzję, by przeżyć. Musi zdjąć skórę z dłoni, by uwolnić się z kajdanek. Używając kawałka szkła, rozcina dłoń, szarpie ją, aż ciało oderwie się od kości, a zmiażdżone szczątki wyślizgną się z jej skóry i kajdanek. Choć ta makabryczna scena działa oczyszczająco po obejrzeniu, jak Jessie zmaga się z poważnym urazem emocjonalnym, nie da się po prostu siedzieć i patrzeć, jak ktoś zdziera swoją skórę, nie odczuwając mdłości. Co dwadzieścia siedem lat Pennywise wraca do spokojnego miasteczka Derry, by siać spustoszenie wśród jego mieszkańców i czerpać przyjemność z ich cierpienia. Cykl przemocy rozpoczyna się na nowo w prologu To, rozdział drugi, od makabrycznego i rozdzierającego serce morderstwa Adriana Melona. Adrian rozmawia o przyszłości ze swoim chłopakiem, gdy zostają brutalnie zaatakowani przez miejscowych homofobów. Adrian zostaje wrzucony do rzeki, stając się pierwszą ofiarą odrodzenia Pennywise'a. Ten drastyczny atak jest szokujący nie tylko ze względu na swoją brutalność i bezsensowność, ale także na poruszający obraz życia młodego mężczyzny przerwanego przez okrutną zbrodnię. Przerażający, przedwczesny koniec Adriana jest emocjonalnym przypomnieniem, że horror w Derry nie kryje się tylko w kanałach, ale i w samej strukturze społecznej. Zanim Carrie użyła swojej mocy telekinezy, by zabić kolegów z klasy, którzy ją skrzywdzili, była nieśmiałą, introwertyczną nastolatką upokarzaną przez rówieśników. Wszystko zaczyna się, gdy Carrie, już kwintesencja wyrzutka, dostaje pierwszej miesiączki podczas prysznica w szkole średniej. Dorastając pod kuratelą swojej psychicznie niestabilnej i fanatycznie religijnej matki, Carrie jest całkowicie nieprzygotowana na tę naturalną zmianę w jej organizmie. Zamiast otrzymać chwilę empatii lub zrozumienia od koleżanek z klasy, zostaje poddana okrutnemu pokazowi nieskażonego okrucieństwa. Jej rówieśnicy zbierają się, by bezlitośnie wyśmiewać Carrie, rzucając w nią tamponami i podpaskami. To, co czyni tę scenę tak głęboko smutną, to całkowita utrata człowieczeństwa, która ogarnia nastoletnie dziewczyny, gdy jednoczą się w swojej degradacji Carrie. To surowe przypomnienie, do jakich głębin może zejść ludzkie okrucieństwo, zwłaszcza gdy skierowane jest przeciwko osobie już odizolowanej i borykającej się z problemami. Stephen King ma talent do tworzenia postaci, które widzowie pokochają, dlatego ich śmierć jest tak bolesna. Jedną z takich śmierci, która wyróżnia się jako szczególnie dotkliwa, jest śmierć Dicka Hallorana w Lśnieniu. Szef kuchni hotelu Overlook, Halloran, nauczył się panować nad swoją energią i staje się mentorem Danny'ego Torrance'a, który zmaga się ze swoimi rozwijającymi się zdolnościami psychicznymi.
Gdy rodzina Torrance'ów zostaje uwięziona przez śnieżycę, a ojciec Danny'ego poddaje się złowrogiemu wpływowi hotelu, psychiczna więź Hallorana z chłopcem okazuje się ich jedyną nadzieją. Jego heroiczny powrót do hotelu Overlook początkowo wydaje się ratunkiem, stanowiąc iskrę nadziei w obliczu narastających nadprzyrodzonych zagrożeń. Jednak w bolesnym zwrocie akcji Halloran staje się ofiarą tego samego zła, z którym chciał się zmierzyć, ginąc z rąk Jacka, który używa topora. Tragedia śmierci Hallorana jest spotęgowana przez jego niezachwianą determinację, by chronić Danny'ego przed siłami hotelu. Zna niebezpieczeństwa, ale nie pozwala dziecku stawić im czoła w pojedynkę. Wykonuje to, co uważa za słuszne, biegnąc na pomoc, mimo świadomości, że walka jest nierówna.